Co? K P O jakieś? Nie. Lepiej kupić pierdoły za to. I tu muszę Państwu powiedzieć również w, w pewnym zakresie, na czym to wszystko polega. Otóż, proszę Państwa, o to chodzi, żeby pożyczki wydawać na pierdoły, na dyrdymały zwykłe. Oczywiście, że z tego nie będzie nic. Polska z tego nic nie będzie miała. Jakieś śpiewanie z yy, czego tam, hip-hopu czy techno? Techno z balkonu dwieście tysięcy. Janda, ta wiecie, obsrana, dwieście tysięcy. Yy, Poparzeni kawą dwieście tysięcy, bo spółkę założyli. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Razem miliard z hakiem, do tego dołoży się jeszcze ten yy, Horekę, proszę Państwa, no to dwa miliardy prawie poszły. Dwa miliardy prawie poszły. A teraz pytam się, zapytał się mnie jeden z dziennikarzy, no dobrze, a co pan by zrobił, gdyby pan miał takie możliwości? Odpowiadam. Jedną z, gorą, z takich większych problemów naszych jest brak płynności finansowej. Mówię o, tutaj o przedsiębiorcach i brak możliwości finansowej na modernizację własnej przedsiębiorczości, dlatego że u nas kredyty inwestycyjne daje się na pięć lat z karencją powiedzmy roczną, a potem to już ma, wiecie, biznes być o rany boskie. Nieprawda, nigdy tak nie było. Tak więc myślę sobie, że całe te środki z K P O ja bym po prostu usystematyzował i jeżeli naprawiać miałbym na przykład to, co po, po kowidzie było, to ja bym, proszę Państwa, nie wiem, czy wiecie, jak to K P O wygląda, spłata tego K P O będzie od pięćdziesiątego roku. A więc ja bym po prostu zwyczajnie przedsiębiorcom te pieniądze pożyczył. Pod zastaw, pożyczyłbym im na działalność gospodarczą, na zakup nowych technologii, na zakup y, y, ciągów technologicznych, całych, nie, nie, nie częściowych. Proszę Państwa, i to jest tak, okres karencji spłaty pięć lat, y, potem rozłożenie na raty do pięćdziesiątego roku, a więc na następne dziesięć albo piętnaście lat i mieliby jak w Niemczech, bo Niemcy mają takie y, mechanizmy finansowe. I wtedy można robić interes. I wtedy nagle okazuje się, że produktywność u nas rośnie z dnia na dzień, że ludzie mają kredyty obrotowe właśnie z K P O, że więcej ludzie zarabiają w przedsiębiorstwach, rentowność się poprawia. Ludzie na, na przykład, dlaczego tego K P O nie skierować na przykład do sieci, nie wiem, no na przykład N P R, sieć handlowa N P R, dwa miliardy złotych przeznaczono. Na co? Na budowę sieci detalicznej, a wy byście sklepy stawiali u siebie. Dwa miliardy by poszło na taką spółkę akcyjną i zrobilibyśmy polską sieć na przykład handlową, bo przecież zhandlowali to wszystko, no. Sprzedali polskie sieci zachodnim koncernom. Tak naprawdę dzisiaj producenci polscy nie mają komu sprzedawać. Bo albo za pół darmo, albo poniżej kosztów wytworzenia, wcześniej czy później to się kończy upadłością. I tyle gadania. Dlaczego nie ma czegoś takiego? No nie ma, bo ma nie być, no. Bo ma nie być.
I tyle. Jest Kaufland, jest Lidl, jest to, jest tamto, sramto i tak dalej, i tak dalej. Po co im, po co następne? Po co konkurencję im robić? Uważajcie, im robić u nas, nie? Oddać handel detaliczny, to trzeba być naprawdę idiotą albo dywersantem, albo agentem niemieckim, naprawdę. Bo to jest tak, jest Jakubiak, Jakubiak produkuje. Jest Kowalski, no weźmy sobie tutaj na przykład, nie wiem, Roberta Franczaka, Franczaka, Kordylewskiego Jacka mamy. On chce kupić teraz piwo ode mnie. Więc ja muszę sprzedać do niemieckiej sieci handlowej albo jakiejś innej portugalskiej czy hiszpańskiej. Tylko tyle, że to ta sieć decyduje o tym, za ile ja to kupuję. Narzuca sobie marżę, jaką chce, najczęściej sto procent i idzie sobie do Jacka i mówi, proszę bardzo, możesz kupić. Pod takimi warunkami, że zapłacisz tyle, że butelkę oddasz i tak dalej, i tak dalej. No i proszę Państwa, pytam się, a to było tak, że ja miałem własną dystrybucję, czyli jakby tutaj z hurtownikami byłem umówiony, polskimi hurtownikami, oni mieli swoją marżę, to wszystko sobie tam przechodziło, nikt mi nie dyktował tej ceny, ja ogłaszałem tą cenę i było partnerstwo, jak, i piwo kosztowało moje na półce cztery pięćdziesiąt na przykład, a teraz kosztuje siedem, sto procent marży. Tak więc myślę sobie, proszę Państwa, że, że to K P O tak miało być. No, nie dziwcie się temu, to jest trochę śmieszne, jak ktoś pisze K P O na prezent urodzinowy dwieście tysięcy, sto osiemdziesiąt tysięcy dokładnie. No to ciśnie się na usta takie stwierdzenie, że człowiek głupi jak bot. Przecież można było napisać coś takiego, prawda? Ja na przykład w Lwówku takie doświadczenie mam z Platformą Obywatelską, że oni mi obiecali osiem milionów złotych na muzeum w Lwówku Śląskim w browarze. Do tej pory mi tego nie wypłacono. Do tej pory. Tak więc myślę sobie, że to, proszę Państwa, ma tradycję w, w Platformie Obywatelskiej, takie oszłabianie ludzi, oszłabianie Polaków, bo my będziemy musieli sprzedawać. W tym pomyśle, o którym mówiłem, że trzeba te pieniądze relokować dla przedsiębiorców, na przykład na kredyty dla młodych małżeństw, albo na kredyty, jakieś kredyty takie konsumpcyjne. Proszę Państwa, na tych warunkach, na których Unia daje nam te pieniądze. To są niespotykane warunki w ogóle. Te osiemset miliardów na zbrojenia to jest w ogóle jakaś pięćdziesiąt lat karencji spłaty. pięćdziesiąt lat. A dlaczego? Bo to przemysł niemiecki dostanie i francuski. Tak więc jak ja na to patrzyłem, to mi oczy wychodziły na ile? A on mówi, no tak, ale się okazuje, że K P O z tym pięćdziesiąt, dwadzieścia, pięćdziesiąt wiedział, co Hołownia robi, bo to są te terminy, ale kto wie, mogą być rolowane. No. Unia Europejska zadłuża się na potęgę, proszę Państwa. Na potęgę. I na fistaszki. I chodzi o to, tak jak mi to jeden europoseł powiedział, że proszę Państwa, Unia Europejska w Parlamencie Europejskim, dopóki europoseł nic nie mówi, nic nie kombinuje, robi co oni chcą, to mu płaci ile wlezie. Nie czepia się niczego. Jak tylko europoseł zaczyna pytania zadawać z sali, jak zaczyna robić jakiekolwiek problemy, natychmiast Olaf wchodzi. I mu kilometrówki sprawdzają, i to, i tamto. Trzeba porządnie prowadzić i już. No. Natomiast no, prawda jest taka, że jesteśmy w zafajdanym momencie. No. Myślę sobie, że to, że to wszystko razem każe mi myśleć, że jesteśmy w złym momencie historii w tej chwili. Bo Unia Europejska nie przetrwa w tymże wydaniu. Myślę sobie, że oprócz Unii Europejskiej, proszę Państwa, teraz widzimy, co się dzieje. Nowa Ameryka, powstają takie inicjatywy Europy bez granic. I co ciekawe, paniusia polskiego pochodzenia, radna z Berlina, zostaje tam jakąś doradczynią Instytutu Pileckiego i ona te pierdoły za nasze pieniądze wygłasza. No to szczerze powiem, że współczuję. Naprawdę współczuję. Ona wierzy w to, co mówi, no ale tam wiecie. Dobra, włączam telefon, bo się rozgadałem. Może wy coś ciekawego powiecie. O, już jest pierwszy telefonik. Kto dzisiaj szczęściarzem jest? Dzień dobry, Marek Jakubiak, dobry wieczór. Kto jest szczęściarzem dzisiaj?
Dobry wieczór, panie Marku. Robert Różycki z tej strony, z Ostrowca Świętokrzyskiego.
Dzień dobry, witam. Jak imię, jak, jak?
No,
Jarosław?
Robert Różycki.
A, Robert, przepraszam. Dobra.
Tutaj pan wspominał o tym K P O i o tych kapitale. Bardzo ciekawa była dyskusja kilka dni temu pomiędzy panem premierem Morawieckim a Jackiem Bartosiakiem u Rymanowskiego. Jedna bardzo interesująca rzecz. Pan premier przyznał, że zachodnie banki i zachodnie korporacje co roku z Polski wyciągają od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu miliardów złotych. To jeżeli policzymy sobie przez dwadzieścia lat, jak jesteśmy w Unii Europejskiej, że wyciągnięto z nas blisko trzy biliony złotych, to się teraz nie ma co dziwić, że tak naprawdę dlaczego w Polsce nie ma właśnie kapitału, dlaczego w Polsce nie potrafimy zbudować żadnej potężnej międzynarodowej, znaczy firmy o międzynarodowym zasięgu, a to, co mamy, te okręty flagowe, takie jak Orlen czy K G H M, to są, to są jeszcze pozostałości no, po, po komunie, tak?
No.
Po P R L-u.
Mhm.
I przez dwadzieścia lat, jeżeli rzeczywiście z nas wyssano trzy biliony złotych, no to już naprawdę się nie ma co dziwić, że, że nie ma nic po prostu, co potrafilibyśmy stworzyć na skalę międzynarodową.
No, muszę panu powiedzieć, panie Robercie, że ja dość często rozmawiam z, z, z różnego rodzaju producentami, którzy chcieliby i mają potencjał na to, żeby być światowymi firmami i, i Polska im nie pomaga.
Z jednej strony Polska im nie pomaga, a z drugiej strony właśnie, e, ponieważ, e, ponieważ te pieniądze nie zostają w Polsce, tylko są z Polski wyciągane, no to po prostu nie ma tu pieniądza, nie ma tutaj kapitału, e, który po prostu by pracował na rzecz e, tych polskich przedsiębiorstw, tak?
Mhm. Ja mówię o tym, ja mówię o tym, że Angela Merkel, na przykład jak Lidl wchodził na polski rynek, to Angela Merkel mówiła o tym, że dość protekcjonizmu w Unii Europejskiej i bezzwrotną pożyczkę dwieście milionów euro na promocję Lidla w Polsce.
Wiadomo, że kapitał. No właśnie, panie Marku, tu ja już nieraz dzwoniłem i też rozmawialiśmy o Ukrainie. Tutaj oczywiście popieram w całej rozciągłości prezydenta Nawrockiego, że zawetował, zawetował tą, tą ustawę dotyczącą pomocy dla Ukraińców.
Mhm.
Tylko właśnie nie rozumiem też, jak wielu Polaków oburza się, że na przykład powstają sklepy ukraińskie. A dlaczego po prostu się nie oburzali, kiedy powstawały sklepy niemieckie? Dlaczego się nie oburzali, kiedy osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent polskiego handlu oddaliśmy w ręce Niemców, Francuzów, Anglików? Każdy, kto po prostu chciał tu u nas szaleć, zakładać po prostu interes handlowy i ściągać całe zyski z handlu, po prostu mógł to robić. Ja nie rozumiem, dlaczego akurat oburzamy się, znaczy oburzamy się, wielu Polaków oburza się, jak zobaczy, że ukraiński sklep się otwiera. A Lidl nie przeszkadzał?
Jest, jest subtelna różnica, muszę panu powiedzieć.
A Auchan nie przeszkadzało?
Ja jutro akurat idę na kontrolę poselską, bo obiecałem, więc pójdę. Ukraińskie sklepy różnią się tym od niemieckich, że w niemieckich sieciach handlowych sprzedawane są polskie produkty, a w ukraińskich tylko ukraińskie. I mało tego, to z tego co ja wiem, ukraińskie produkty nie są opisane po polsku. I ja jutro idę z kontrolą poselską, jak trzeba, to i z policją pójdę.
Tak, bo jest ochrona języka polskiego, tak.
Oczywiście. I, i w tych sklepach ukraińskich ja jutro, jutro będę. Tak więc w Warszawie, bo podobno są dwa takie sklepy. Więc myślę sobie, że, że, że tą sprawę załatwimy. To też jest niedopuszczalne. Taki sklep powinien być zamknięty.
No tak, jak, taki jaki łamie prawo, to oczywiście, że powinien być zamknięty. No nic, panie Marku, nie przeszkadzam.
Dziękuję.